Witajcie, dziś pokażę wam minigierkę o nazwie SCP-087. Czemu taka dziwna nazwa i co ona oznacza? Krótko mówiąc, jest to jeden z obiektów SCP. A więc twórcą tej gry jest użytkownik YouTube'a o nazwie Haversine i wydał ją 19 stycznia 2012 roku. Od razu mówię, że ta recenzja będzie bardzo krótka, bo o tej grze nie da się zbyt wiele powiedzieć. W skrócie, jest to bardzo prosty symulator schodzenia po schodach, bardzo mrocznych schodach. A więc co tu jest takiego strasznego? To, że tym dłużej schodzimy, tym gra jest straszniejsza i mamy mocniejsze efekty wizualne. Tym dalej schodzisz, tym bardziej muzyka będzie narastać. Mi osobiście gra niezbyt mocno ruszyła, ze względu na to, że mam ze sobą o wiele lepsze horrory. Ale uważam, że ta gra jest niezłym startem na początek dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę z horrorami. Przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, grafika jak na rok 2012 prezentuje się naprawdę bardzo realistycznie. Dźwięk. Jest on naprawdę mocno klimatyczny. Klimat. No tutaj niestety nie ma jakiegoś mocnego klimatu, w który można by się wczuć. Strach. Oj, tutaj naprawdę jest bardzo cienko. Ostatecznie gra dostaje ode mnie 8 na 10. Bardzo dobry horror dla początkujących graczy. Więc cześć i do następnych recenzji.